Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami kolejny materiał z gry Dying Light The Beast. Moi drodzy, sytuacja nas nagli, tylko wspomnę, w poprzednim odcinku eksplorowaliśmy szpital psychiatryczny i w skrócie, jesteśmy w bliscy finału, to już mogą być ostatnie misje fabularne, ale to jest już nieważne. Baron zaatakował znowu ratusz, mamy na czas misję, a my musimy się tam dostać.
Słyszysz mnie?
Uuu, szeryfka!
Flores, czego ty kurwa jeszcze ode mnie chcesz?
Chcę cię przeprosić.
Pierdol się, na chuj mi takie przeprosiny.
Kyle, zostawmy to na potem. Teraz musimy uratować moich ludzi. Kyle! Umieścili przy bramie urządzenie ściągające zarażonych.
No chyba ich popierdoliło do reszty. Crane na ratunek, wyłącz dozownik gazu. Naprawdę? Chyba mać. Ja to zginę. Ja zginąłem, moi drodzy, właśnie tutaj. Ja pierdolę. Jeszcze czego. Zamknij pizdę. Wyłącz to, kurwa. No nie gadaj, że muszę ich zabić najpierw wszystkich. No nie. Dobra, macie przesrane, kurwa. Rewolwer w łapę. Macie kurwa prezent. <laughs> Przoduj. Okej. Okej. Pięknie. Dawaj, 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 dawaj. Co to jest w środku? Co macie tu ciekawego? Z chęcią wezmę to. Dziękuję. Czy tam jest kurwa kolejna szabla? Czy ja dobrze widzę? Kolejna szabla, moi drodzy, tu się zrespiła. To nieźle. Już wszyscy? Mam taką kurwa nadzieję. Pokazałem skilla z rewolweru.
Są na dachach! Używają granatów gazowych.
Moździerz?
Ściągają zarażonych.
Ja pierdolę.
Musisz ich powstrzymać.
Co tu się dzieje?
Baron atakuje ratusz. Chyba zaloty dobiegły końca i wybuchła otwarta wojna.
O Boże. Spodziewaliśmy się, że do tego dojdzie.
Jeszcze Oliwia.
Próbuję im pomóc. Odezwę się później.
No dobra. Chodźcie tu, kurwa.
Co to? Zaatakować obiekt Alfa! Pierdol się! Sięga po swoją broń!
Nie. No kurwa, buduję. No. Dobra. Mogę to zniszczyć jakoś albo użyć? Pięknie. Kończy mi się amunicja. Co jest, kurwa, gdzie? No ale... Jest tam jeden na dole, no. To jest przemieniec, kurwa. No chyba was popierdoliło. Gdzie jest reszta jego ludzi? Co? Mam zniszczyć moździerz, ja pierdolę, nie doczytałem. Już?
Kyle! Jest ich więcej!
No dobra. Go. Kurwa, do którego najpierw? Tam. Taka muza. Jaki kurwa Spider-Man jest ze mnie w ogóle. Dobra. Weźmy sobie, moi drodzy, teraz to. A ja w ogóle po umiejętności nie rozdałem. Ja mam umiejętności jeszcze. Patrzcie. Spowolnienie czasu. Czekajcie, spowolnienie czasu, skorzystajmy z tego. Się może przydać.
Już nie jesteś taki twardy, co?
Okej.
Gotowy do strzału! Głowa nisko!
Okay. Gdzie?
Zobaczmy, co tam ma!
Dobra. Granacik.
Rozproszyć się!
Dobra, pięknie.
Lecimy dalej. Jaka muza, jaka akcja, ja pierdzielę. Apteczka. Ty, ziomek. Nie denerwuj mnie nawet.
Coś się poruszyło. Nie masz gdzie uciec!
Okej. Mam granatów? Spoko, nie ma sprawy. Mam jeszcze jeden. Oho. Co jest? Ty szmato jebana.
Dobra, na dachach czysto.
Pozbądź się tych granatów gazowych!
Przyciągają zbyt wielu zarażonych.
Dobra. Zabiłem ją. Granaty gazowe, co? Kurwa, nie o to mi chodziło. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, moi drodzy, trzeba się tam jakoś dostać. No. Bum! Tak by było najprościej, w sumie nie wiem, po co ja aktywowałem kurwa tryb bestii jebany. No ale no, chciałem się tu jakoś dostać szybciej. Siema. Weźmy sobie moją brońkę kochaną. Ale pięknie, kurwa. Dobra. No dawaj, dawaj, podnoś to. Czyli ja nie muszę jakoś wchodzić w jakąś długą interakcję z nimi. Kurwa mać, kurwa. Kurwa. No bez jaj. No, ja pierdolę. No. Wszyscy? Jeszcze jedną. Won mi z drogi. Chyba, mamy to, mamy to.
Ja pierdolę.
Co teraz?
Teraz to mamy totalnie przesrane. Zbliża się jakiś kurewsko wielki bydlak. Powstrzymaj go!
Aha. Co, Chimera? Aha, zajebiście. Cudownie wręcz. No spoko. O, fuck. O kurwa. Wiecie co? Ja sobie z wielką chęcią pokraftuję ładunki wybuchowe. Bo czemu nie? Kto mi zabroni? No nikt mi nie zabroni. Właśnie o to chodzi, że nikt mi nie zabroni. Siema. Pap, prezent. No chodź, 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 chodź. Kolejny. Yeah. No i kuszka, moi drodzy. Ile ta kusza mu robi, widzicie? Po chuja bomby kraftowałem. Szkoda bomb.
Giń w końcu, pieprzona poczwaro.
Pięknie. Oho, zajebiście. No po prostu zajebiście. Coś pięknego. Baron widzę, że się nie pierdoli w tańcu. Noże też są zajebiste.
Kurwa, kurwa, kurwa!
Chyba w głowę najlepiej.
Skup się na jednej.
No i po chuj.
Moment, moment. Co jest do cholery?
O, przejęła nad nią kontrolę. O kurwa. Ja ją i tak zaraz pokonam.
Co? A ty dokąd?
Aha.
Nie no, spoko. <laughs> No, przejęła kontrolę nad nią.
Udało się.
Masz kurwa tupet, żeby pokazywać mi się na oczy.
Kurwa, jaka wielka była z tej perspektywy.
Masz pełne prawo być wściekły.
Co ty nie powiesz?
Tylko mnie wysłuchaj.
No to słucham. Masz jedną pieprzoną szansę.
Posłuchaj, ludzie barona schwytali mnie wraz z patrolem wkrótce po tym, jak uruchomiłeś elektrownię. Myślałam, że zginę, że to mój koniec. A baron postawił mi warunek. Gdybym cię nie wydała, zabiłby nie tylko mnie, ale też wszystkich moich ludzi.
Nie mogłaś tego powiedzieć?
I co takiego byś zrobił? Zginął z nami wszystkimi? Mogłam poświęcić ciebie albo resztę. Każda decyzja byłaby zła.
Zawarłaś pakt z diabłem.
Dla ciebie wszystko jest czarno-białe. Ale to nie jest takie proste.
Gdzie byłaś przez cały ten czas?
W jakiejś jamie w lesie, wyrywając sobie włosy z głowy i zaglądając w lufę pistoletu.
To co dokładnie stało się w kopalni?
Ja przepraszam, uciekłam. A potem baron zmienił zdanie i zresztą sam wiesz, co zrobił. To wszystko było na nic. A potem usłyszałam o ataku barona, o tym, co zrobiłeś dla ratusza. Po tym, co ja tobie zrobiłam. Po mojej zdradzie. I zrozumiałam, że muszę zacząć działać.
Uuu.
Kaj, wszystko w porządku?
Dzień dobry.
Lidia, to byłaś ty, prawda? Dziękuję. Uratowałaś mi tam tyłek.
Ten lek, który zdobyłeś, zmienił wszystko. Rozwinęłam swoje zdolności. Och, coś niesamowitego.
Lidia? Ty żyjesz?
Wszyscy żyjemy. Nie dzięki tobie.
Zrobiłam to, co musiałam zrobić.
Wypędziłaś nas. Posłałaś na śmierć. Ale jak widzisz, żyjemy. I mamy się dobrze.
Ale jak?
Nauczyliśmy się panować nad infekcją. Wykorzystywać ją. Ty nie widziałaś w nas ludzi. Widziałaś tylko zagrożenie. A teraz co widzisz?
Masz rację. Przepraszam.
Powinniśmy zacząć współpracować i stworzyć gigantyczną armię.
Naprawdę przepraszam. Myliłam się co do wielu rzeczy.
Dobrze, Florence. Być może czas zapomnieć o przeszłości i skupić się na tym, co przed nami.
Zgoda. Baron jest naszym wspólnym wrogiem. Jeśli chcemy go pokonać, to musimy działać razem. I im dłużej czekamy z atakiem, tym gorzej dla nas.
Tylko jak? Jego twierdza jest nie do zdobycia. Nie damy rady się nawet do niej zbliżyć.
Dlatego musimy go stamtąd wywabić.
Jakiś pomysł?
Baron robi wszystko, żeby odnaleźć bestię. Złapmy ją. To sam do nas przyjdzie. Jestem pewien, że to zadziała.
Może i zadziała, ale jak chcesz to zrobić?
Mamy coś, czego nie ma baron. Telepatię.
Co?
Sven, weź dwóch najlepszych telepatów i idźcie do lasu. Spróbujcie zlokalizować bestię. A jeśli się uda, natychmiast dajcie znać.
Musimy zastawić pułapkę.
Znam idealne miejsce blisko naszej jaskini.
Dobra, ale jak ją tam ściągniemy?
Tak jak oni zwabili zarażonych na plac. Za pomocą tego gazu.
To może zadziałać. Skąd chcecie wziąć ten gaz?
Z fabryki E&F. Tam go produkują i tam baron trzyma zapasy.
Dobra, wiemy, co robimy. Kyle, ty idziesz do fabryki po kanistry z gazem, a ja i Florence skupimy się na zastawieniu pułapki.
Przy odrobinie szczęścia to się może udać.
Na pewno się uda.
No dobra. Akcja się zagęszcza, moi drodzy. Czerpaj eksperyment terenowy. No spoko. Jak tam w ogóle sprawa z tymi osiągnięciami? 21 na 70, moi drodzy. Napraw broń 50 razy, zabij 500 zombie swoim pojazdem. Ja pierdolę, przecież ja tego nigdy nie zrobię. W pełni odzyskaj swoje umiejętności przetrwania. Ukończ główny wątek fabularny. Zabij 112 wrogów miotaczem ognia. Zabij 663 heksa, hokso, heksy. Aha, okej. Ulepsz wszystkie schematy do maksimum. No też, na spokojnie. Poradzimy sobie. Przynęta i bestia. Piękna i bestia. No pięknie, moi drodzy, udało się. Aha, to jest kurwa. To jest nowa misja. Dobra, 18 minuta. Czy ratusz jest dla nas dostępny? A tu jest ta fabryka. To nieźle. Czekajcie. Zajrzyjmy sobie tutaj. Czy tu mogę wejść? Mogę wejść. Tu dalej można eksplorować. Stuknijmy do handlarza. Tak. Co tam?
Jeszcze raz dzięki, skoro
Cieszę.
Tak, pogadaliśmy, pogadaliśmy, ale... Lawina, schemat pospolitej modyfikacji. Kurwa, kolejny schemat, którego nie kupiłem. Wspomagacz wydolności, moi drodzy. To ile jest jeszcze rzeczy, które oferują te handlarze? Ja tego jeszcze nie kupiłem. Ja pierdzielę.
Sprzedajmy przedmioty wartościowe. Dużo mi to nie dało, wiecie. Wzmocniony kopis.
Muszę tylko nad tym wszystkim zapanować.
No spoko. Co, oni teraz są tutaj wszyscy w jednym miejscu?
Nigdy nie zostawią nas w spokoju.
Ty, tu są chyba pamiątki nawet. Patrzcie na to. U.
Niektórzy woleliby o tym zapomnieć. Ja wolę mieć zdjęcia.
Matrona. Behemoth.
Niby taki niewidzialny, a tu proszę, mam go na zdjęciu.
<laughs>
Dziwne, że obiektyw wytrzymał. Toksyczny pan do toksycznej kolekcji.
To nieźle.
Pieprzony, skikający chujek.
No dobra, jest tu coś jeszcze? Na co mogę kliknąć klawisz F? Chyba nie. Chyba że tutaj jeszcze coś będzie. Poza kurwa milionami amunicji do pistoletu. Czemu ja w ogóle z pistoletu nie korzystam? Mam tyle amunicji do niego, że ja pierdolę. Okej. Ja mam tu jakiś tego mołotowa, no ale kurwa. Dobra. Co ja chciałem? Tak, chciałem wziąć ten pistolet. Który mam tutaj? Ten. Ile w ogóle mi zostało? Aha. No dobra. Pistoletu mam naprawdę bardzo dużo amunicji, aż za dużo, wam powiem. Dobra, chodźmy do warsztatu. Zobaczmy, co możemy sobie tu ulepszyć. Na pewno coś będziemy mogli ulepszyć, na przykład. Czy ja tutaj mam jeszcze coś do ulepszenia? Jeśli chodzi... Aha, tu sobie kurwa nic nie ulepszę już w sumie. A tu jeszcze instrukcja dla początkujących. Potrzebuję lawina, moi drodzy. Fuck. Pistolero bym sobie ulepszył. 679, 75, 15, 3. Nie jest wcale takie drogie. Sobie to zwiększę.
Łuk też mógłbym, ale nie mam piór. Nie wiem sobie po co miałbym łuk teraz ulepszać. Moi drodzy, akcja się zagęszcza.
Nasza robota pozostaje bez zmian.
Dzięki za wszystko, co dla nas robisz, stary.
No spokojnie.
Cywilizacja. Muszę się zająć swoją bronią.
Prąd. Myślałem, że ci z tamtego obozu tutaj będą. Siema. Dobra, moi drodzy, kończymy ten odcinek, ja idę spać, bo kurwa, tyle tu się dzieje w tej grze, że ja pierdzielę. Ale na pewno zbliżamy się do finału. To na pewno. Umiejętności jeszcze mamy w sumie do rozdania. No i w sumie tak naprawdę byle co, nie? Pojazdy doznają mniej uszkodzeń, zużywasz mniej paliwa. Ostatni level, będę miał ostatnie rzeczy tutaj. <laughs> Czyli tu mi tylko to zadanie. Dobra. Te wyścigi, nie? To muszę sprawdzić, ile tych questów zostało. Wiecie, to nawet ja sprawdzę teraz. Nie będę odcinka kończył. Dobra, moi drodzy, sprawdziłem i okazuje się, że faktycznie to jest przedostatnia misja główna, więc jeszcze dwie misje główne i finał, moi drodzy, Dying Light The Beast. Więc trzeba będzie się zająć tymi wyścigami jutro. Jak sobie wstanę rano, to ogarniemy wszystkie wyścigi, jakie tylko można. No i co? Później jeszcze odcinek jeden będzie poświęcony tym wszystkim easter eggom. Czy tak jeszcze z 4 odcinki będą, co? No zobaczymy. Mam nadzieję, że się podobało. No i co, widzimy się kolejnym razem. Cześć!